Dzień dobry, jesteśmy znów u naszych przyjaciół w Sunexie,
To my.
czyli u źródła energii odnawialnej.
Energia odnawialna to jest taka, ja wyjaśnię niezorientowanym, bo tych nie brakuje, którą daje nam w prezencie niejako matka natura, mówiąc: dzieci, bawcie się, ale dorośnijcie.
Poza tym odnawialne źródła energii to jest prawdziwe serce eko. To jest rdzeń zdrowego podejścia do ekologii i środowiska. Jakby miał to napisać Słowacki, to właśnie tak by napisał.
Tak, Mickiewicz by podobnie napisał.
Tylko on nie znał się na odnawialnych źródłach energii.
Mickiewicz by napisał: energię ojczyzno moja.
Tak.
Tak. No właśnie, czy można być kumplem środowiska i jeszcze mieć z tego pieniądze?
O!
I o tym dzisiaj powiemy.
Zgodnie z obietnicą, zgodnie z zapowiedzią opowiemy teraz, jak za pomocą urządzeń i tego, co dostarcza firma SUNEX, zbudować perpetuum mobile, czyli taki samonapędzający się zdawczo-odbiorczy układ grzewczo-chłodzący.
To jest, słuchajcie, bo to jest praktycznie za darmo możecie to zrobić, pomijając koszt zakupu systemu, no ale na tym świecie nie jest nic za darmo.
Za frickers.
Nawet perpetuum mobile, bo całego perpetuum mobilego trzeba najpierw oczywiście zbudować.
To nie, to nie, to nie.
Tak, tak, to jest podobnie jak z obiadem w domu, prawda? Też jest za darmo, ale trzeba kupić produkty, ugotować jeszcze.
Tak, to w przypadku obiadu za darmo też pewnie trzeba doliczyć takie koszty, na przykład jak papier toaletowy, prawda, woda w muszli, potem trzeba tam gdzieś...
Tak, więc z perpetuum mobilem jest trochę łatwiej, bo tak, nabywasz pompę ciepła, do niej fotowoltaikę i masz perpetuum mobile.
Mniejsza z tym. <clears throat> A fotowoltaika to jest coś takiego, na co padają promienie słoneczne i jakby to powiedział,
Ale z głowy to powiedz, co musisz tu patrzeć?
no tak, no czasem muszę się posiłkować. Więc jeszcze raz zacznę. Fotowoltaika to jest coś takiego, na co padają promienie słoneczne, prawda?
Tak.
I jakby to powiedział poeta, grzeją, grzeją panele i z tego prądu jest wiele.
Grzeją, grzeją, grzeją panele i tak.
Panele, ten...
Czajcie o co chodzi, czajcie o co chodzi, prawda? Prąd wytworzony przez to fotowoltaiczne ustrojstwa trafia do was do domu i nie musicie się kompletnie martwić, gdzie jest gniazdo.
Mhm. Ono zasila pompę ciepła.
Po prostu. I teraz uwaga. To rachunki za prąd martwią się o ciebie.
Tak, a nie ty o nie.
Gdzież jesteś, płacicielu, ach, gdzież?
Ja może, słuchajcie, zademonstruję za pomocą prawej i lewej dłoni, jak wygląda to perpetuum mobile fotowoltaika plus pompa ciepła.
Prosimy.
Zademonstruj, no.
To jest fotowoltaika, nie?
Mhm.
Tu jest pompa ciepła i tu jest kabel.
Mhm.
On od tej fotowoltaiki, ten prąd idzie kablem, a tu jest dmuchawa, nie? I jak to słońce się nagrzeje i kablem płynie prąd, to no, dmucha ciepłe powietrze do twojego domu.
On za to dostaje pieniądze?
No, tak to wygląda.
Niestety chyba tak.
Ale najważniejsze, co w tym wszystkim jest najważniejsze? Najważniejsze jest słońce, które jest kulą ognia składającą się z gorącej plazmy.
To jest piękna definicja, choć troszeczkę nieco wulgarna, taka mocno przyziemna. Dlatego ja mam wynotowanego Seneka średniego i on pisze tak. Choć tyle lat już świeci, to słońce zawsze jest piękne, ciepłe, gorące.
Mhm.
Pełne radości dla ludzi i dzieci, a słońce świeci, świeci i świeci.
I jak ono świeci, to słońce, to ono napyca na fotowoltaikę.
Aha.
To na coś się w końcu przydaje to słońce, prawda?
Dokładnie, po to jest słońce.
A nie stworzyć warunki do życia i umywam promienie. I umywam promienie, promienie tutaj. Tak. I opieprzamy się i se tylko świecimy. Samym świeceniem sprawy nie załatwisz słońca.
Tak, tak, słońce to nie żarówka.
Tak. Tak.
Grzej nam słońce panele w mordę.
Tak.
Ale zadajmy sobie tutaj pytanie, bo ludzie przytomni powinni sobie takowe zadawać. Po co pompa ciepła?
Po co?
Czy słońce nie może od razu współpracować z kaloryferem? No halo.
Może, ale tylko latem, jak wystawisz kaloryfer na parapet.
Tak.
Właśnie, ale po cholerę ci w lato ciepły kaloryfer.
Nie wiem, możesz na nim podgrzać zupę, że nie wiem, jajko posadzić.
Tak, jajko posadzić na kaloryferze, tak.
No.
I wyrośnie ci kura, jak posadzisz jajko.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Tak, nie no, nie. Pompa ciepła plus fotowoltaika, czyli nasze perpetuum mobile ma tę przewagę nad kaloryferem, że jest lepsze.
Aha.
Że jest po prostu lepsze. Jakby to powiedział poeta, co jest lepsze, to jest lepsze, a nie gorsze, czy takie samo.
Czy to się nie rymuje zupełnie?
Ale prawdę mówi. Ale
Ale
No ale się nie rymuje, to jest nieważne.
prawdę mówi.
jajka nie posadzisz na pompie ciepła.
Ale możesz sobie jajko na pompie ciepła położyć. I niech sobie leży.
Słuchajcie, ale to
I powiedzą, o, jajko leży na pompie ciepła. Wiesz, jaka fajna sytuacja?
jest wszystko piękne, co mówimy.
To może być początek jakiejś pięknej przyjaźni z kimś.
To wszystko jest piękne, tylko że taka uwaga przytomna, że nic nie będzie trwało wiecznie, słońce również. Przecież kiedyś się słońce skończy.
No tak. No wieczorem się kończy zwykle, nie?
Na przykład, chociażby.
Jak zajdzie. Ale rano znowu wstanie.
Co wtedy?
A w co wtedy robi fotowoltaika?
W nocy?
No.
No.
No nie wiem, no robi siusiu, paciorek i spać.
A co z pompą ciepła? Też się paciorek i spać?
Nie, nie, nie. To są specjalne takie cosie, takie coś w rodzaju pudełka do przechowywania prądu.
No.
Bardzo przyjemnie posłuchać profesjonalisty.
Że takie coś jest i tam py, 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 ten prąd wchodzi i on tam jest.
Rozumiesz?
Czyli on pracuje na nocną zmianę niejako.
Na nocną zmianę.
I trzyma to w lodówce, żeby się prąd nie zepsuł.
Żeby się nie... Tak, bo...
Nie, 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 to są takie akumulatory na baterie, słoneczne.
Akumulatory na baterie notujcie w waszych notatnikach od odnawialnych źródeł energii.
Panel, tak, bo prąd z paneli załadowany do takich pudeł właśnie pracuje, jak nie ma słońca.
Ale słuchajcie, nie, bo to jest najważniejsze, co musicie zapamiętać z tego odcinka. Słońcu nie musisz płacić.
Zupełnie, to za darmożkę jest. To jest.
To jest fajne właśnie.
Zasuwa może nie dzień i noc, ale dzień, prawda?
Tak.
I nawet nie wie, że jest wykorzystywany. <laughs>
Czyli de facto jest to pracownik idealny.
Tak. Panie Słoneczku, pieniądze są dla właścicieli perpetuum mobile z firmy SUNEX.
Wujku Słoneczko.
Tak. A dla pana, panie Słoneczku, jest radość z dobrze wykonanej pracy. Ku dobru ludzkości i ku czystemu powietrzu.
Co mówiliśmy my? Bo my się na tym znamy. My, radiowcy bez cenzury.
Słuchajcie, nie licząc nas, tutaj na kanale w Sunexie jest konkretna, rzetelna wiedza i ważne informacje, ważne wiadomości dotyczące odnawialnych źródeł energii.
Może nie tak głębokie jak nasze, ale są.
Może i podane bez poezji.
Ale starają się.
Zachęcamy do subskrypcji, do pacnięcia po dzwonku i do bycia z nami i z Sunexem na bieżąco.
Następne odcinki z nami.
W drodze niebawem, wkrótce przed wami. Po prostu wyglądajcie nas w internetach.
Dzięki nam będziecie zieloni, jak szczypiorek.
No nie tylko sobie nie nakupują głupot tam od sprzedawców fotowoltaiki, tylko będą mieć zamontowany profesjonalny system i tak zwany SUNEX oferuje nie osprzętowanie, tylko filozofię podejścia do zielonej energii.
No, bo normalnie byście wzięli te pieniądze, przepieprzyli, nie wiem, na kapcie na przykład.
Filozofię. Albo Chińczyk se kupi nowy apartament w Pekinie.
Bez sensu.
Nie, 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 to nie, to tu.
Tu gdzie korzeń nasz.
Tu, gdzie bije zielone serce kraju. Dobrze, panowie, kończymy, bo bredzimy, a ludziom się spieszy.
I ściskamy was mocno. Radiowcy bez cenzury. Jacek Tomkowicz.
Tomasz Olbratowski.
I Przemysław o dżinsowych oczach, trzymajcie się.